Moi drodzy, poniedziałek, dzisiaj bareczki robimy. Jak widzicie, moje pierwsze ćwiczenie, odwodzenie. E, namawiam i sugeruję, żeby trening barków zacząć od czegoś delikatnego, co by w jakiś sposób rozgrzewało nam poszczególne aktony. Więc moją propozycją do trenowania, e, czy wykonania treningu na barki jest właśnie jako pierwsze takie odwodzenie. Słuchajcie, na siłowniach nie ma takich maszyn, jak jest u mnie. Rzadko gdzieś się takie coś spotyka. Bardzo dobra maszyna. Jeżeli ktoś gdzieś tam sobie ubiera jakąś tam siłownię, od razu z góry polecam. Jest wiele typów maszyn, gdzie można te mięśnie czy te aktony barków wytrenować sobie, ale uważam, że Sewimowska jest naprawdę, naprawdę dobra i nie jest obrzydliwie droga. I teraz tak, moi drodzy, fajnie jest rozgrzać te barki, przygotować do tego, żeby gdzieś tam dźwigać, bo jednak ja preferuję szkołę jednego lub dwóch ćwiczeń rozgrzewającego, a później wchodzimy na, na ciężary i tam sobie wyciskamy. Ja później jeszcze robię rotatory jako drugie ćwiczenie, a w trzecim już zaczynam wyciskać. Czy to jest Schmidt, czy to są hantle, czy to jest sztanga, nie ma to znaczenia. Słuchajcie, jeszcze jest jedna sprawa. Gdybyście na siłowni takiej maszyny nie mieli, zawsze można zrobić odwodzenie hantelkami w opadzie. Często, często ja też to robię, gdy jestem na innych siłowniach i tam sobie wymyślam jakiś tam trening, to jak najbardziej z tego ćwiczenia korzystam lub wracam do niego. I naprawdę bardzo dobrze się czuję po tym, bardzo dobrze to w jakiś tam sposób rozgrzewa mi te barki i przygotowuję je do jakiegoś tam dźwigania, bo znając mnie, wszyscy wiedzą, że jednak ja lubię ćwiczyć na dużych ciężarach. Co by nie powiedzieć, taki mój trening dzisiaj, później mam parę dni przerwy, bynajmniej do niedzieli, bo wyjeżdżam do Szczecina. No od poniedziałku będę musiał troszeczkę przycisnąć, tylko dwa tygodnie. No i co? No i, yy, i będziemy mieli te Mistrzostwa Polski w klasyku, także ta moja forma na te Mistrzostwa Polski, nie oczekujmy, nie będzie wielka, ale jak to mi ktoś powiedział, lepiej jest przegrać, niż nie podjąć wyzwania, tak? Mniejszy wstyd, jak się przegra, jak, niż jak się nie podejmie wyzwania. Także ja wyzwanie na pewno podejmę i postaram się wystartować w Mistrzostwach Polski, bynajmniej w swojej grupie weteranów. Pozdrawiam, siła i honor.